Hej, kochani, witam was serdecznie z Belgii, z jakiegoś miejsca, nie wiem gdzie jestem. E, co się stało? Byłem dzisiaj na stacji benzynowej zatankować auto i zauważyłem takiego Volkswagena T jeden Bulika. E, I podchodzę do gościa, się pytam, czy mogę sobie zdjęcie zrobić. No i on powiedział, że tak i później przyszedł, e, później podjechał jakiś inny Volkswagen, taki wojskowy, nie wiem, nie znam się. No i powiedzieli mi, że w tym miejscu jest jakiś zlocik. No i długo nie myślałem, dwie godzinki poczekałem, przyjechałem w to miejsce. Nie wiem w ogóle, gdzie jestem, ale pokażę wam kilka aut, które dzisiaj tutaj widzę. Pierwszą furka, jaką mamy, to nie wiem, co to jest, ale wiem, że na pewno to jest na podwoziu Volkswagena. E, to są te chyba brazylijskie jakieś kitkary. Nie mam pojęcia, co to jest za auto, ale wygląda wspaniale, patrzcie. Jest zrobiona kozacka gleba. Wspaniały wóz, wygląda jak taki resoraczek. Tutaj mamy e, Bulika T jeden. Nie wiem, czy to miało na ksywkę Bulik. Nie, to chyba Ogórek miało, czy Bulik. Ogórek to chyba było T dwa. Natomiast spójrzcie, tutaj bardzo ładny jakiś taki kamperek. Ogólnie bardzo dużo samochodów, które tutaj są, jest w stylu Rat Rost. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest za, co to jest za zlot, ale samo miejsce jest wspaniałe. Zobaczcie, tutaj jakieś duże stare maszyny, jakieś prasy, palety. Dookoła jest multum ludzi i takie oto piękne samochody na wspaniałych felgach ładnie się tutaj prezentują. Tutaj znowu mamy chyba jedną z tych brazylijskich przeróbek. Nie wiem, co to jest za auto. Nie, nie znam nazwy, ja wiem, co to jest za auto. To jest włókno szklane, karoseria na podwoziu Garbusa i to chyba z Brazylii jest. Jak znacie nazwę tego auta, napiszcie mi w komentarzach. Problem, patrzcie, jaki czyściutki, jaki clean. O, jedzie nasz Volkswagen tysiąc sześćset. Ogólnie to już jest chyba końcówka tego zlotu, bo wszyscy wracają. Ale spójrzcie na linię tego samochodu, jaki ma ładny, smooth tył. Zobaczcie, jaka to jest gleba w tym aucie. Jakaś Vespa. Tu jest znowu T jeden. W ogóle ja nigdy nie widziałem chyba na żywo Volkswagena T jeden, a dzisiaj widzę ich cztery miliony. Tu mamy garbuski. Tutaj mamy od złomnika tysiąc pięćset, bardzo ładną. Tutaj chyba nigdy w życiu nie myty. Taki Volkswagen T trójeczka na holenderskich blachach, wyciągnięty chyba z, z jakiegoś stawu. Nie, mi się podoba taka patyna, ja lubię taki styl. Patrzcie tego, jaki cukiereczek tutaj ładniutki, się świeci w pięknym metaliku. Patrzcie, jaki malutki kompresor tu ma. Gaźniczek. Z gaźniczka idzie mieszanka do kompresora. Ciekawe, ile to wypluwa koni. Z sto, sto dwadzieścia może?
Fajne. Tutaj mamy niemiecką reprezentację, ta jedynka. Zauważcie, że większość z tych samochodów jest tutaj takim stylu jakby rad. Ja myślę, że wiem czemu. Myślę, że jakby wszyscy próbowali doprowadzić te auta na przykład do takiego stanu jak ten tutaj, czyli świetny lakier, piękny kolor, to byłoby to tak cholernie drogie, że nie mieliby pieniędzy, żeby po prostu tym autem jeździć, ale jeżeli akceptujesz patynę na aucie i akceptujesz to i robisz auto w stylu rad, to może wyjść nawet bardzo dobrze, a nie wyniesie ci to jakoś super dużo w budżecie. Bo wy, patrzcie, jak tu jest dużo rdzawek. Jakbyście chcieli to wszystko usunąć, to wam pieniędzy nie braknie. Natomiast jak to zaakceptujecie, to możecie sobie zrobić takiego przycieruska. Patrzcie, jaka tu jest w ogóle gleba w tym aucie. Tutaj mamy fuksy, tak jak z Porsche. Ten jest bez zderzaka, bardzo ładny. I większy z nich tu jest w takim stylu rad. No i ludzie sobie słuchają Steel Dre i mają wyjebane. Tutaj widzicie jeden z niewielu takich ładnie wyrestaurowanych Volkswagenów Garbusów. Ja ogólnie powiem wam szczerze, nie jestem jakiś zafascynowany Garbusami. Nigdy się nie jarałem tym autem. Podzielam tutaj zdanie Jeremiego Clarksona. Natomiast no jeżeli już można sobie coś pooglądać, to oglądamy. Patrzcie na tego, też z wysoką jakąś nadbudówką. To chyba nie jest blacha, to jest pewnie jakiś laminat. I bardzo ładnie wygląda w tym rost stylu, czy tam rad stylu. Patrzcie, tutaj reperytureczka zrobiona z jakiejś starej tabliczki znamionowej. Mi się podoba w sumie taki rad style. W środku jest, w środku jest zrobiony na cycuszka glacuszka, z zewnątrz taki troszkę, taki troszkę podrdzewiały, ale w bardzo dobrym stanie, bo jeździ. Podobają mi się bardzo takie, takie powycierane jakieś reklamy, takie stare napisy, patyna. To na pewno nie jest oryginalne z epoki, na pewno to ktoś zrobił jako artysta później, ale wygląda to w porządku. Ten tutaj garbusik z jakimiś kwiateczkami na lampach. Patrzcie, jak w ogóle to auto jest niskie. To są felgi chyba Gotti, z tego co kojarzę. Nie wiem, nie znam się za bardzo, ale chyba to jest Gotti. Bardzo ładne koło. Tutaj znowu mamy jakiegoś czyścioszka. Tu jeszcze raz przyjdziemy do Volkswagena tysiąc pięćset. Najlepsze jest to, że Volkswagen tak samo jak i dzisiaj, tak samo i wtedy w ogóle się nie pierdzielił. Robił pięćset miliardów różnych samochodów na tej samej platformie. To wszystko jest to samo. Czy ten transporter, czy ten Garbus, czy ten tysiąc pięćset. I w tym momencie nam odpalił jakiś tutaj garbusik piękny, patrzcie. Bierzemy go. Patrzcie, jak on brzmi, jak jest wkurzony. Zdenerwowany. Będzie chyba jechał.
Oj, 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 ładnie to brzmi. Ale żałujcie, że nie czujecie zapachu, jak on tu sobie ładnie pali olej. Ale nie będziemy tu tak długo stać i czekać, aż go rozgrzeje. Ogólnie zobaczcie, że te auta są jezdne. One w większości z Wielkiej Brytanii przyjechały na kołach. Także ten też Great Britain. I też przyjechał na kołach tutaj. Nie wiem, ile jest kilometrów, w postprodukcji wam napiszę, ale to pokazuje, że Volkswagen jest reliable. Tutaj mamy e, jedynego chyba na zlocie e, skrzynioka, nie wiem jak to się nazywa, w warze Volkswagena. To ogólnie taki, taki spocik. W sumie myślałem, że będzie to fajniejsze miejsce, ale kilka fajnych rzeczy jest. Na przykład tutaj. Widzieliście kiedyś motorower od N S U? W takim stanie? Nie wiem nawet co to jest, ale wiem, że to jest dwusuwowe. Jest to niemieckie. Na pedały oczywiście, bo wtedy w Niemczech motorowery, dlatego się nazywały motorowery, bo miały pedały. Wszystko przez podatki. Wspaniałe. I tutaj Citroën Dyane, czy jak to się to tam nazywa, czyli dwa C V po lifcie z klapą. I tutaj nawet pomimo tego, że to są wczesne lata osiemdziesiąte, to auto ma wejście na korbę, żeby odpalić z korbę. No i, no i to wszystko, co widzieliśmy tutaj dzisiaj. Ogólnie co wam, mordy, opowiem o tym miejscu. Sam zlot jako taki średniawa, natomiast bardzo podoba mi się to, że to miasto zaczęło żyć takimi oldtimerami. Jest to miasto Ninove w Belgii i dzisiaj jest taki dzień, że po prostu na ulicach widać tak dużo oldtimerów, jakichś starych Volkswagenów. To jest w porządku. Jeżeli mamy oldtimery, jeździmy nimi. Nie jest to mój klimat do końca, ale fajnie tak, wiecie. Lepiej sobie pójść na taki zlocik, niż się nudzić gdzieś przed telewizorem, nie? Nie byłem w ogóle przygotowany do tego materiału, więc wam nie nagrałem jakiegoś super eseju. Ale obejrzałem sobie furki, wy też sobie obejrzeliście furki. Wiecie, jakby to były jakieś stare B M-y czy Mercedesy, to już bym tam chodził z kutasem czerwonym na wierzchu. Ale że to są jakieś Volkswageny. Nie wiem, pewnie mnie tu w komentarzach zjecie, że o, jak to jakieś, ale mnie to nie obchodzi. Nie jestem Volkswageniarzem. Także ja już wracam do swojego samochodu. Jadę do domu. Pokazałem wam kilka aut, nie pogadałem o nich za dużo, bo po prostu nie miałem mikrofonu, mam tylko telefon, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie mi w komentarzach, który z nich według was był najlepszy. Pozdrawiam serdecznie.